Kłaniam się, szanowni państwo, znów na głównej sali, sali numer jeden Europejskiego Kongresu Sportu i Turystyki. Nazywam się Przemysław Iwańczyk, będę miał przyjemność poprowadzić kolejny panel, pierwszy dziś, ale miło mi też niezwykle, że mogę tutaj gościć w tych gościnnych progach Zakopanego po raz, po raz trzeci. Dzisiejszy temat, który chcemy podjąć, dotyczy aspektów szeroko pojętego bezpieczeństwa. Bezpieczeństwa łączonego w takiej korelacji z polskim sportem. Myślę, że to jest rzecz, o której wszyscy myślimy. Kiedy spotykaliśmy się podczas pierwszego kongresu po raz pierwszy, wówczas to rozpoczynała się niestety w swoich skutkach tragiczna wojna w Ukrainie. Wówczas to jeszcze nie wiedzieliśmy, jak będzie ona przebiegać i jak bardzo zmieni architekturę bezpieczeństwa na całym kontynencie, a być może także na świecie. Ja nie będę przydługich wstępów tu uskuteczniał. Chciałbym przedstawić moich gości, a są nimi pan minister Ireneusz Raś, sekretarz stanu w Ministerstwie Sportu i Turystyki. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry, witam ponownie.
Bardzo proszę o brawa dla pana ministra. Jest z nami także Michał Pycio, były podpułkownik jednostki wojskowej GROM. Dzień dobry, panie Michale.
Dzień dobry Państwu.
Jest z nami także Mariusz Kozera, prezes zarządu Klubu Strzeleckiego Proelia Warszawa. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
I, i pozwoli pan, panie ministrze, że rozpocznę od pana i że będzie to pytanie natury ogólnej. Czy w ogóle możliwa jest ponadresortowa współpraca? Jeśli tak, to kto powinien wziąć na siebie ten ciężar odpowiedzialności za przeprowadzenie projektu, który mógłby przygotować Polaków do tego, do czego przygotowywać się nie chcemy, a powinniśmy? Ja myślę, że konstrukcja, jakiej w tej chwili użyłem, jest, jest, jest właściwa. Natomiast przykład ukraiński zza naszej wschodniej granicy jest dla nas wystarczającą lekcją, wystarczającą nauką, by wyciągnąć z niej wnioski, nie czekać, aż coś się wydarzy, tylko być gotowym zawsze, bez względu na to, czy się zacznie, czy nie.
No tak, na tym kongresie cały czas też ja podkreślam to, że polskie społeczeństwo po tych dekadach budowania, odbudowywania polskie, polskiego, polskiej gospodarki po osiemdziesiątym dziewiątym roku podupadło trochę na, na sporcie, można powiedzieć, tak? I to te, te, te siedem kilogramów, które, które średnio cięższe są nasze dzieci i młodzież w szkołach od osiemdziesiątego dziewiątego roku do dnia dzisiejszego, to jest taki dobitny przykład, który również wiążemy z tym, co dzisiaj, o dzisiaj musimy powiedzieć, czyli, czyli przygotowanie społeczeństwa do, e, poprzez sport do tego, żeby też tworzyć społeczeństwo bardziej bezpieczne, zdolne do tego, żeby przeciwstawić się jakimś zagrożeniom. Tutaj mówimy w domyśle o militarnych zagrożeniach, ale pamiętajmy, że to są też Kataklizmy, z którymi się nie, nieco częściej, dzięki Bogu, mierzymy niż bezpośrednia agresja, bo dzięki Bogu takiej od czterdziestego piątego roku już nie ma na naszych, na naszych ziemiach, ale te doświadczenia z powodzią pokazywało, jak społeczeństwo musi sobie dać radę z tymi zagrożeniami.
Panie Michale, zwrócę się do pana jako byłego żołnierza jednostki specjalnej GROM. Państwo polskie stało się, tutaj niezależnie od tego, w jaki sposób patrzymy na tę strategię, liderem europejskim, jeśli nie światowym, w takim spójnym przygotowaniu całego kontynentu w odstraszaniu Rosji. Pytanie, czy może się to i czy odbywa się to tylko i wyłącznie na polu militarnym, czyli zasoby zbrojeniowe, jakie ma nasz kraj, to w jaki sposób mamy sprawną armię, czy jednak także elementem odstraszania, a tutaj odwołam się do pańskiej empirii, jest świadomość potencjalnego wroga, że społeczeństwo jest dobrze przygotowane. Tutaj myślę, że odwołanie się do przypadku fińskiego jest całkiem, całkiem zasadne.
Szanowni Państwo, zacznę od takiego truizmu, ale warto o tym wspomnieć. My nie musimy myśleć o wojnie, wojna pomyśli o nas. Przykład ukraiński jest, obrazuje nam wszystko. Wojna w Ukrainie dotyka każdego obywatela tego kraju i każdej przestrzeni życia w tym państwie. Bezpieczeństwo państwa, państwa, nie mówimy o bezpieczeństwie, nie wiem, zagrody, nie mówimy też o siłach zbrojnych, tylko mówimy o bezpieczeństwie państwa. To jest właśnie takie, taka, taki system systemów. Często się o tym mówi, że wiele rzeczy jest systemem systemów, ale tu dokładnie tak jest. I siły zbrojne to tylko jeden element. Ministerstwo Obrony Narodowej to jeden element. Pozostałe ministerstwa, pozostałe e, przestrzenie są równie ważne. I, i, i możemy tu powiedzieć o czymś takim, właśnie taki termin wojskowy często używany, multidomenowość, czy tak naprawdę działania połączone. No i jak się domyślamy i jak, jak widzimy, sprawność fizyczna jest jednym z elementów istotnym w przetrwaniu. I wracając do tych moich pierwszych słów, że wojna dotknie każdego, to mamy, każdy z nas ma ten swój mikroświat. I możemy ignorować rzeczywistość wokół, możemy w ogóle o niej nie myśleć, natomiast ona i tak, jeżeli dojdzie do takiej sytuacji, to nas dogoni. I wtedy zostaniemy sami, naprawdę zostaniemy sami ze swoją otyłością, ze swoim brakiem przygotowania, ze swoim niemyśleniem odpowiednio wcześniej o ważnych rzeczach i nieprzygotowaniem się.
Państwo na poziomie wszystkich ministerstw oczywiście, że powinno się angażować, bo trudno wyszkolić, przygotować nas tylko wychodząc z ofertą do pięćdziesięciolatków, tak, czy takich osób jak ja. <laughs> Czy mamy, powinniśmy optymalizować te wysiłki, mówiąc o systemie systemów, i mamy taką przestrzeń, gdzie każdy obywatel, każde pokolenie jest w jednym miejscu, na przykład szkoła średnia czy szkoła podstawowa. Doskonały przykład. I trudno też nie zagospodarować tych setek tysięcy młodzieży, już przygotowywać ich do wyzwań, które mogą nas spotkać. I trudno też tak naprawdę ignorować ten fakt, że już ta młodzież tam jest. I też no, nie możemy też oczekiwać, że Ministerstwo Obrony Narodowej samo przygotuje doskonałe rozwiązania dla szkół bez kontaktu z Ministerstwem Edukacji, no i również przede wszystkim z Ministerstwem Sportu, które ma specjalistów do zarządzania tą przestrzenią. Sprawność fizyczna jest bardzo istotnym elementem przetrwania. Im jesteśmy sprawniejsi, tym mamy większą zdolność przetrwania w swoim mikroświecie. Jeszcze tylko powiem z własnych doświadczeń, że przechodzi się selekcję do jednostki specjalnej głową, ale ta głowa dużo szybciej zawiedzie, jak nie będziemy przygotowani fizycznie. Po prostu. Dlatego naprawdę nie powinno się tego ignorować. Natomiast odpowiadając na pytanie, oczywiście, że tak, że te przestrzenie są, każda ta przestrzeń jest ważna i ten wysiłek multidyscyplinarny albo powiedzmy działania połączone są niezbędne.
Nim przejdę do kolejnego naszego eksperta, pana Mariusza, to jeszcze chciałbym pana, pana panie Michale, dopytać, ale jaki zasób, pan precyzyjnie wskazał, umiejętności powinien mieć każdy obywatel? Słyszeliśmy ostatnio o nieobowiązkowych szkoleniach, ale warto byłoby, żeby mężczyźni w tym przedziale osiemnaście sześćdziesiąt takie szkolenia przeszli. Z doświadczeń, znów się do nich odwołam, wyniesionych z pola walki. Co pańskim zdaniem każdy Polak powinien umieć potrafić?
Przy masowym, odpowiadając na to pytanie, myśląc o takim masowym przygotowaniu, musimy tutaj rozumieć interes państwa i faktycznie wiedzieć, że zagrożenie to nie tylko zagrożenie wojenne i bezpieczeństwo to nie tylko, to nie tylko potencjalne zagrożenie wojenne, ale też wszystko, co nas spotyka w okresie normalnego pokoju, czyli też różne katastrofy, powodzie, z którą się mierzyliśmy zupełnie niedawno na części obszaru Polski. I I pierwszą rzeczą, którą, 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 która jest ważna, to jest po prostu ta świadomość wewnętrzna, że coś takiego może się wydarzyć. I te szkolenia powszechne, mówiąc o powszechności ich, będą, powinny być kierowane tak naprawdę do, do wszystkich obywateli i one w pierwszej kolejności powinny dawać nam takie umiejętności związane właśnie z tym przetrwaniem, również w sytuacjach kryzysowych związanych z klęskami żywiołowymi i tak dalej. Czyli tak naprawdę Pierwsza pomoc to jest naturalna rzecz. Jakieś elementy samobrony, takiego podejścia właśnie związanego też z przygotowaniem fizycznym, z mądrym podejściem do tego. Również elementy związane z zachowaniem w sytuacjach zagrożenia, takich, które mogą nas spotkać powszechnie. Zagrożenie związane z jakimś zdziczałym psem i tak dalej, i tak dalej. Takie, takie, taki zakres szkoleń powinien, powinien jakby być w tym, obejmować ten, ten proponowany program. I myślę, że to też by zachęcało każdego, dlatego że istnieje pewna obawa, zupełnie niepotrzebnie, że tego typu szkolenia to jest jakiś zaciąg przymusowy do wojska, będzie to, będzie to związane z tym, że jak przejdziemy takie przygotowanie, to ktoś nas potem zmusi do czegoś. Ja wrócę do tych pierwszych moich słów. My nie musimy być do niczego zmuszeni. Jeżeli dojdzie do sytuacji takiej, jaką jest wojna, to zobaczmy Państwo, jak to dotyka społeczeństwo. Wszyscy staniemy w obliczu tego. Natomiast szkolenia i ten zakres faktycznie to są cenne rzeczy. Ta, to radzenie sobie w przypadku pożaru w domu, jak wyjść z płonącego budynku, jak się zachować, kiedy jest jakiś ostrzał na, mm, na przykład na ulicy, kiedy wybuchają, na otwar- złapie nas atak przeciwnika, taka sytuacja wojenna dokładna, na otwartej przestrzeni. Czyli mamy szereg umiejętności, których warto zwyczajnie się nauczyć albo zetknąć się z tą materią, żeby jak nie daj Bóg kiedyś nam przyjdzie się z tym zetrzeć, to nie będziemy robili tego pierwszy raz w życiu, jest duży. I oczywiście w kolejnym etapie, na przykład drugiego dnia, warto troszeczkę dotknąć interesu e, sił zbrojnych i na przykład wprowadzić elementy strzelania, czy to nazwijmy to w ogóle, trudno mówić to o szkoleniu strzeleckim, raczej należy powiedzieć o jakimś takim pierwszym kontakcie, zetknięciu się z tym, być może nawet w formie sportowej, prawda, która jest bardzo cenną i, i tak naprawdę daje dużo przyjemności.
Panie Mariuszu, wobec tego, skoro już pan Michał niejako przekierował do pana głos, to, to ja też pozwolę sobie zadać pytanie dotyczące tej skali zainteresowania Polaków strzelectwem. Czy należy to wiązać z początkiem wybuchu wojny w Ukrainie? Że Polacy po prostu chcą mieć te kompetencje, chcą wiedzieć, czym jest broń, w jaki sposób bezpiecznie się z nią obchodzić. Gdyby pan zechciał oprzeć się też na liczbach dotyczących członków pańskiego klubu, no to myślę, że nam to zobrazuje i w jakiś sposób odpowie na to pytanie.
To jest bardzo dobre pytanie, bo zawsze ono się pojawia, jak wygląda rozwój, zainteresowanie strzelectwem w kontekście wybuchu wojny na Ukrainie.
Ten wzrost był bardzo, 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 bardzo gwałtowny. My zaczęliśmy z, tak naprawdę z małym klubem, który liczył czterdzieści osób na początku, które stworzyły ten klub, założyły go w dwa tysiące szesnastym roku i stopniowo, pomału, pomału dołączali do nas kolejni klubowicze. Natomiast w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, kiedy mieliśmy tych osób około sześciuset, ośmiuset, ten wzrost po prostu wystrzelił. Dzisiaj klub liczy trzy tysiące osób i większość z tych osób dołączyła do nas po wystartowaniu programu upowszechniania strzelectwa, które właśnie Ministerstwo Sportu i Turystyki uruchomiło w roku dwudziestym drugim. Mieliśmy możliwość być częścią programu pilotażowego, prowadzić go w szkołach, w liceach, a następnie ministerstwo uruchomiło już pełnoskalowy program, który objął już cały kraj.
Bardzo, bardzo dziękujemy. Minister Ireneusz Raś, był z nami także pułkownik Michał Pycio oraz Mariusz Kozera. Bardzo panom dziękuję.